Kochani, dzisiaj ważny temat. Odpowiem Wam na pytanie, jak przestać żyć w cieniu cudzych oczekiwań i wreszcie wybrać siebie. Tak po prostu. Zobacz, jeśli siedzisz w relacji, w miejscu, w schemacie, w którym nie serwuje się miłości, nie serwuje się zrozumienia, życzliwości, to nie czekaj, aż zupa wystygnie. Wstań, wyjdź, zadbaj o siebie. I nie musisz zasługiwać, nie musisz być ide- idealna, nie musisz nikomu nic udowadniać. Nikt nie powinien kochać ciebie za osiągnięcia. Za to, że na przykład się nie złościsz, za to, że się nie skarżysz, za to, że nie masz swoich potrzeb. Więc zatrzymaj się na chwilkę i zapytaj, zapytaj teraz samą siebie czy samego siebie, czy za rok to, co dzisiaj ciebie bardzo boli, będzie miało jakiekolwiek znaczenie. Bo może właśnie teraz twoje życie daje tobie prezent. Owinięty oczywiście w trudności, w chaos, w zwątpienie, w łzy, rozpacz czy ból. Tylko że ten prezent jest przebrany. Bo życie często <laughs> ma takie poczucie humoru e, i tak się wyraża. Wrzuca nas w burzę tylko po to, byśmy nauczyli się tańczyć z wiatrem. Więc jeśli nie wyrazisz swojej złości teraz, to ona nie zniknie. Ona się nie schowa i wróci w mniej wygodnym dla ciebie momencie. Często w postaci bólu w ciele, napięcia w karku, bezsenności, drażliwości, wypalenia, depresji. Bo dusza, kiedy cierpi, mówi przez twoje ciało. Czy wiesz? Czy pamiętasz o tym? Tak cichutko szepcze, ale bardzo wytrwale, aż ją usłyszysz. No i jeszcze jedno. Nie porównuj zaplecza swojej sceny z główną sceną kogoś zupełnie innego, o innej strukturze wewnętrznej. Nie wiesz, co się dzieje za kulisami tego człowieka. Nie znasz ilości, nie wiem, łez, terapii, lęków, nieprzespanych nocy. Więc nie mów, że komuś to dobrze. Zadbaj o siebie i o swoją przestrzeń. Twoja droga to jest taka święta przestrzeń. Niech będzie twoja. Więc co? Mów do siebie dobrze, ciepło, jak do najlepszej przyjaciółki. Słuchaj siebie, najdokładniej ze wszystkich innych. Bo to jesteś, myślę, że to największa, najlepsza inwestycja i zawsze będzie ta obecność twoja, będzie najważniejsza. Twoje zrozumienie, ukojenie wolności to też jest najlepsza inwestycja. Zawsze wtedy poczujesz, że kiedy masz ze sobą kontakt, to będziesz wiedziała, że jesteś ważna i nie będziesz już potrzebowała tego od nikogo dostać. Miłość to nie egoizm. Nie bój się. Ucz się egoizmu, zdrowego egoizmu. Zdrowy egoizm podnosi twoją wartość. Zdrowy egoizm potrafi, poka- pokazuje ci, jak stawiać granice. Zdrowy egoizm pokazuje ci to, czego ty chcesz. Zdrowy egoizm pokazuje ci, w jaki sposób chcesz żyć. Naucz się najpierw zdrowego egoizmu, a potem dopiero zobaczysz, jak pięknie to, co wszystko odkryjesz dzięki egoizmowi w sobie, będzie się manifestować w relacjach z innymi ludźmi.